Czy kiedykolwiek czułeś, że mimo otaczających cię ludzi istnieje część ciebie, która wciąż nie została odnaleziona? Wybrani podwójny wykrzyknik ludzie szukają ciebie, ale, dziwnie, nie mogą odkryć, gdzie jesteś. To może być frustrujące i samotne, prawda? Często uczucie bycia niedocenianym i niewidzialnym może boleć. Ale wiedz, że ta poszukiwania nie są daremne. Na tej drodze odkryjemy razem, jak świecić jasno, tak aby ci, którzy naprawdę się liczą, mogli cię zobaczyć. Rozwiązanie tkwi w ponownym połączeniu się z twoją prawdziwą istotą i pozwoleniu, aby twoje światło przyciągało tych, którzy naprawdę zasługują na to, by być u twojego boku. Zaczynajmy tę podróż razem! Ale najpierw sprawdź, czy jesteś subskrybowany na kanale, aby otrzymywać więcej takich treści. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak ciekawe jest to, że niektóre osoby, które wcześniej cię źle traktowały, nagle zaczynają się znowu odzywać? Może to wydawać się dziwne, ale zdarza się to bardzo często. Kiedyś, gdy te osoby nie były dla ciebie miłe, po prostu nie potrafiły dostrzec twojej wartości. Może z jakiegoś powodu uważały, że mogą cię zredukować lub sprawić, że poczujesz się mniej ważny, niż naprawdę jesteś. Mówiły trudne słowa, robiły rzeczy, które raniły, a w głębi duszy wierzyły, że naprawdę cię dotykają. Tylko że nie wiedziały o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jesteś dużo silniejszy, niż sobie wyobrażały. W tamtym momencie mogłeś poczuć smutek lub nawet pomyśleć, że coś jest z tobą nie tak. Ale w rzeczywistości działo się coś przeciwnego. Kiedy ktoś próbuje cię zdołować, często wynika to z tego, że nie potrafi poradzić sobie z twoim blaskiem. Mogli czuć zazdrość lub po prostu nie potrafili dostrzec niesamowitej osoby, którą jesteś. Jednak życie ma zabawny sposób na pokazanie prawdy i z czasem te osoby zaczynają dostrzegać błąd, który popełniły. Najciekawsze jest to, że po pewnym czasie, kiedy te osoby się oddalają lub cię lekceważą, zaczynają dostrzegać coś innego. Zauważają, że mimo całego tego braku szacunku nie dałeś się zniechęcić. Myślały, że mają władzę nad twoimi uczuciami, ale w głębi duszy to ty naprawdę się rozwinąłeś. I nagle, kiedy najmniej się tego spodziewają, zaczynają dostrzegać, że twoja siła jest znacznie większa niż jakiekolwiek negatywne słowo, które kiedykolwiek wypowiedziały. Nagle znajdują się z powrotem przy tobie, próbując znowu z tobą rozmawiać, próbując się zbliżyć. Może nawet nie potrafią dokładnie wyjaśnić powodu, ale prawda jest taka, że w głębi serca dostrzegły, jak wyjątkowy zawsze byłeś. Myślały, że cię skrzywdziły, ale w rzeczywistości wszystko, co osiągnęły, to pomóc ci stać się jeszcze silniejszym. Za każdym razem, gdy próbowały cię zdołować, ty wstawałeś jeszcze mocniejszy. Za każdym razem, gdy próbowały sprawić, byś wątpił w siebie, odkrywałeś nowy powód, by wierzyć w swoją wartość. I to właśnie często dzieje się w życiu. Ludzie mogą próbować nas zranić, mogą na początku nie dostrzegać naszej prawdziwej wartości, ale to nie zmienia tego, kim jesteśmy.
Ważne jest, że nawet gdy jesteśmy traktowani z brakiem szacunku, mamy szansę pokazać naszą siłę, udowodnić, że jesteśmy większymi niż jakiekolwiek złe słowo czy zachowanie. A na końcu to, co naprawdę lśni, to nasza wewnętrzna siła, która rośnie z każdym wyzwaniem, które napotykamy. Więc, gdy zauważysz, że te osoby wracają, nie zdziw się. To tylko pokazuje, że w głębi duszy dostrzegły coś, czego wcześniej nie widziały, twoją prawdziwą siłę, twoją wartość. A tej wartości nikt nie może ci odebrać. Jeśli chciałbyś więcej takich treści, w komentarzach znajdziesz link do e-booka, który wzmocni twoje życie duchowe. Wiesz, kiedy ktoś nas źle traktuje, boli. I to bardzo boli. Czasami wydaje się, że ten ból zostanie z nami na zawsze, jakby złe słowa i zachowania były ciężką chmurą, która nie chce odejść. Kiedy jesteśmy źle traktowani, łatwo uwierzyć, że to nasza wina, że zrobiliśmy coś złego, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. I to może sprawić, że czujemy się zagubieni, smutni, a nawet boimy się spróbować ponownie, zaufać innym. Ale z czasem rzeczy zaczynają się zmieniać. Zaczynasz dostrzegać, że te złe doświadczenia, jakkolwiek bolesne, uczą cię czegoś. Każde negatywne słowo, każda trudna chwila, to jak lekcja, którą życie ci daje. I te lekcje, nawet jeśli na początku ich nie rozumiemy, kształtują cię, przekształcają w kogoś silniejszego i lepiej przygotowanego. To tak, jakby za każdym razem, gdy ktoś próbował cię zdołować, zyskiwał nową warstwę siły, coś, co czyni cię bardziej odpornym, mądrzejszym. Z czasem zdajesz sobie sprawę, że twoja wartość nie ma nic wspólnego z tym, co mówią lub robią inni ludzie. To, co inni o tobie mówią lub jak cię traktują, nie zmienia tego, kim naprawdę jesteś. Twoja wartość pochodzi z wnętrza, to coś, czego nikt nie może ci odebrać. Ludzie mogą próbować cię zranić, mogą nie dostrzegać, jak niesamowity jesteś, ale to nie oznacza, że jesteś mniej wartościowy. W rzeczywistości to, kim jesteś, twój prawdziwy wartość, jest czymś znacznie większym niż jakiekolwiek negatywne słowo. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Bóg obserwuje cię przez cały czas. On jest tam, widząc, jak przechodzisz przez te trudne chwile i wie, jak bardzo boli. Ale On także wie, że jesteś silny. Wie, że nawet gdy sytuacja wydaje się trudna, masz w sobie wszystko, co potrzebujesz, aby przezwyciężyć. Bóg zawsze jest przy twoim boku, nawet jeśli tego nie zauważasz. On jest tam, trzymając cię, prowadząc, a przede wszystkim pomagając ci się wzmocnić. Te trudne chwile, kiedy ktoś cię źle traktuje, nie są po to, aby cię zniechęcić. Przeciwnie, są po to, aby cię wzmocnić. To tak, jakby Bóg przygotowywał cię, wzmacniając cię na coś większego. Pozwala, abyś przeszedł przez tę sytuację nie po to, aby cię zranić, ale abyś z każdą doświadczeniem stawał się silniejszy i pewniejszy siebie.
On dostrzega Twoją wartość, zna Twoje serce i wie, że możesz stawić czoła każdemu wyzwaniu, które życie Ci przynosi. Więc następnym razem, gdy ktoś Cię źle potraktuje, spróbuj o tym pamiętać, to nie definiuje tego, kim jesteś. Nie jesteś tym, co myślą lub mówią inni. Jesteś znacznie więcej niż to. Jesteś silny, jesteś wyjątkowy, a Bóg zawsze jest z tobą, pomagając ci stać się jeszcze silniejszym z dnia na dzień. Trudności mogą boleć, tak, ale także cię kształtują, sprawiają, że rośniesz. I na koniec zdasz sobie sprawę, że nic, ani nikt, nie może odebrać ci twojej prawdziwej wartości. Bóg troszczy się o ciebie. On cię kocha i chce, abyś wiedział, że nawet w najtrudniejszych momentach nie jesteś sam. On jest tam, prowadząc cię, wzmacniając cię i przygotowując do bycia niesamowitą osobą, którą się stajesz. Każde wyzwanie, każda skomplikowana sytuacja jest częścią tego procesu. Im więcej stawiasz czoła, tym bardziej rośniesz. Bóg zawsze jest z tobą, dając ci siłę potrzebną do pokonania wszystkiego, co życie stawia na twojej drodze. Podczas gdy rosłeś, uczyłeś się cenić siebie i zostawiałeś za sobą te złe słowa i zachowania, zaczęło dziać się coś ciekawego. Ludzie, którzy wcześniej cię nie szanowali, ci, którzy cię źle traktowali, zaczęli zdawać sobie sprawę, że się mylili. Nagle zrozumieli, że źle cię oceniali, a wszystkie próby zranienia cię w rzeczywistości tylko sprawiły, że stałeś się silniejszy. I teraz, co jest najciekawsze, próbują cię znaleźć ponownie. Może próbują przeprosić, albo po prostu starają się zbliżyć, bo dostrzegli twoją wartość. Ale zgadnij co? Już nie jesteś tą samą osobą. Czas minął, a z wszystkimi trudnościami, które przeszedłeś, przemieniłeś się. Kiedyś te złe słowa mogły cię dotknąć, mogły sprawić, że czułeś się smutny lub niepewny. Ale teraz jesteś inny. Stałeś się bardziej pewny siebie, szczęśliwszy, a co najważniejsze, otoczony ludźmi, którzy naprawdę cię szanują. Prawdziwi przyjaciele, którzy cię wspierają, którzy są przy twoim boku nie po to, aby cię zdołować, ale aby pomóc ci jeszcze bardziej rosnąć. Znalazłeś sieć wsparcia, krąg przyjaciół, którzy cenią cię za to, kim jesteś, którzy dostrzegają twoje znaczenie i chcą, abyś zawsze był w porządku. To tak, jakbyś wszedł na bardzo wysoką drabinę. Na początku było trudno, stopnie były ciężkie i wydawało się, że nie uda ci się dotrzeć na szczyt. Ale z każdym krokiem, z każdym pokonanym wyzwaniem, wspinałeś się. Stopień po stopniu stawałeś się silniejszy, pewniejszy siebie, aż w końcu, gdy najmniej się tego spodziewałeś, znalazłeś się na górze, w miejscu, gdzie twoja pewność siebie lśniła. A wiesz, co się stało z tymi ludźmi, którzy cię źle traktowali? Zostali tam na dole, patrząc na ciebie z daleka, nie wiedząc, co zrobić, aby dotrzeć tam, gdzie jesteś. Teraz widzą z daleka, jak bardzo się zmieniłeś, jak bardzo urosłeś, ale nie rozumieją, jak udało ci się zajść tak daleko. Zastanawiają się, jak ty, który wcześniej wydawałeś się kruchy i niepewny, teraz jesteś tak pewny siebie i otoczony ludźmi, którzy cię kochają.
I w pewnym sensie to ich dezorientuje, ponieważ podczas gdy ty się wzmacniałeś, one pozostały w tym samym miejscu, uwikłane w te same postawy i zachowania co wcześniej. Zatrzymały się w czasie, nie e, podczas gdy ty wspinałeś się po drabinie życia, ucząc się i rosnąc. I co najciekawsze, im bardziej te osoby próbują się zbliżyć, tym bardziej widzą, że zmieniłeś się tak bardzo, że nie mogą cię już osiągnąć. Nie dlatego, że je lekceważysz lub żywisz urazę, ale dlatego, że teraz jesteś w miejscu, gdzie mogą być tylko ci, którzy naprawdę cię szanują. Drabina, którą wspiąłeś się, została zbudowana z każdej lekcji, którą nauczyłeś się, z każdej trudnej sytuacji, którą pokonałeś, i to doprowadziło cię do nowego poziomu. Teraz jesteś silniejszy, szczęśliwszy i masz jasność co do tego, kto zasługuje na to, aby być przy twoim boku. Osoby, które cię zraniły w przeszłości, mogą nawet chcieć wrócić, ale nie wiedzą już, jak do ciebie dotrzeć, ponieważ całkowicie się zmieniłeś. Czego one nie zrozumiały, to to, że podczas gdy one próbowały cię zdołować, ty się wzmacniałeś. Każde złe słowo, każda negatywna sytuacja, tylko pomogła ci wspiąć się jeszcze wyżej. A teraz one patrzą w górę i widzą cię tam, na szczycie drabiny, otoczonego prawdziwymi przyjaciółmi, ludźmi, którzy naprawdę cię cenią i nie wiedzą, co zrobić, aby cię osiągnąć. Zatem następnym razem, gdy ktoś, kto cię źle traktował, spróbuje się zbliżyć ponownie, pamiętaj, że wspiąłeś się po tej drabinie dzięki własnym zasługom. Stałeś się tym, kim jesteś, ponieważ zdecydowałeś się docenić siebie, zdecydowałeś się otoczyć ludźmi, którzy cię szanują i sprawiają, że czujesz się dobrze. A podczas gdy te osoby pozostały tam na dole, ty rósł i stawałeś się coraz silniejszy. Teraz jesteś w miejscu, w którym mogą być tylko ci, którzy naprawdę się o ciebie troszczą, i to jest najważniejsze. Wygrałeś, a twoja wartość nigdy więcej nie będzie zależała od tego, jak inni cię traktują. Czy czujesz, że ludzie szukają cię, ale nie mogą cię znaleźć? Napisz w komentarzach, a ja ci odpowiem. Teraz są całkowicie zdezorientowani, próbując zrozumieć, co się stało i dlaczego nie mogą się z tobą połączyć. To tak, jakby nagle droga, która wcześniej była tak jasna, zniknęła, a oni nie wiedzieli, jak się do ciebie zbliżyć. Zadają sobie pytania, co się zmieniło? Dlaczego teraz wydaje się tak trudno się zbliżyć, porozmawiać, być częścią twojego życia? Kiedyś mogli myśleć, że zawsze będziesz blisko, że łatwo będzie cię znaleźć i traktować tak jak wcześniej. Ale teraz wszystko jest inne. Już nie mogą znaleźć tej przestrzeni, którą wcześniej mieli w twoim życiu. Co jest jeszcze ciekawsze, to fakt, że w głębi duszy ci ludzie tęsknią za czymś, co w przeszłości nawet nie doceniali. Nie wiedzieli wówczas, jak bardzo jesteś wyjątkowy, jak wiele pozytywnego wnosiłeś do ich życia. Myśleli, że mogą cię traktować w dowolny sposób, że to nie ma znaczenia. Nie przejmowali się tym, co czułeś lub myślałeś, a czasami nawet nie zdawali sobie sprawy, jak bardzo się starałeś być tam, próbując zadowolić, próbując być dla nich dobrym.
Było tak, jakby wszystko, co robiłeś, umykało ich uwadze, jakby twoja wartość nie była dostrzegana. Teraz, gdy się zmieniłeś, gdy jesteś w znacznie lepszym miejscu, otoczony dobrymi rzeczami i prawdziwymi ludźmi, którzy cię kochają, te osoby zaczynają dostrzegać, co straciły. Już nie jesteś w tej przestrzeni, w której mogły cię ranić lub ignorować. Dziś masz wokół siebie ludzi, którzy cię szanują, którzy naprawdę cię doceniają, którzy dostrzegają tę niesamowitą osobę, którą jesteś. To sprawia, że ci, którzy w przeszłości cię źle traktowali, odczuwają ogromny brak czegoś, czego nigdy nie docenili w odpowiednim momencie. To tak, jakby zauważyli, co mieli, dopiero po tym, jak to stracili. Przez cały czas, gdy cię źle traktowali, nie mogli dostrzec, jak bardzo byłeś ważny. Ale teraz, gdy rośniesz, ewoluujesz i otaczasz się miłością, szacunkiem i szczęściem, odczuwają pustkę. Czują, że coś bardzo wyjątkowego odeszło, coś, czego nawet nie zadały sobie trudu, by pielęgnować, gdy miały szansę. I wtedy pojawia się to dziwne uczucie, tęsknią za czymś, czego nigdy nie potrafiły docenić. Te osoby patrzą na ciebie i widzą kogoś innego, kogoś, kto teraz znajduje się w miejscu światła, pokoju i szczęścia. Widzą, że znalazłeś swoją drogę, że teraz jesteś otoczony ludźmi, którzy naprawdę cię cenią. Stoją na zewnątrz, próbując zrozumieć, jak się zbliżyć, ale nie wiedzą jak. Ponieważ podczas gdy one pozostały w tym samym miejscu, nie zmieniając się, ty poszedłeś naprzód, dorastałeś i teraz jesteś daleko poza tym punktem, w którym były przyzwyczajone cię spotykać. I to jest najciekawszy punkt. W głębi duszy te osoby tęsknią nie tylko za tobą, ale za tym, jak wyglądały sprawy, gdy jeszcze miały szansę być u twojego boku. Ale teraz nie wiedzą, jak dotrzeć do tej nowej wersji ciebie, bardziej pewnej siebie, bardziej pewnej siebie. Otoczyłeś się dobrą energią, ludźmi, którzy cię podnoszą, którzy sprawiają, że się uśmiechasz, i to całkowicie zmieniło twoje życie. Osoby, które nie potrafiły cię docenić, teraz dostrzegają, za późno, że straciły coś bardzo cennego. Mogą nawet próbować ponownie się zbliżyć, ale już nie jesteś tą samą osobą, którą byłeś wcześniej. Przemieniłeś się, odkryłeś swoją wartość i teraz żyjesz otoczony tym, co naprawdę się liczy, miłością, szacunkiem i szczerymi przyjaźniami. Osoby, które cię zraniły, teraz zdają sobie sprawę, że nie doceniając cię wcześniej, straciły coś, czego nie będzie łatwo odzyskać. Droga powrotna do twojego życia nie jest już otwarta w taki sposób, w jaki sobie wyobrażały, ponieważ teraz to ty wybierasz, kto zasługuje na to, aby być u twojego boku. I tak, podczas gdy ty nadal rośniesz i żyjesz otoczony dobrą energią, te osoby, które zostały w tyle, zaczynają stopniowo rozumieć, ile straciły. Patrzą na ciebie i widzą kogoś, kto prowadzi lepsze, pełniejsze, szczęśliwsze życie i odczuwają tęsknotę za tym, co miały. Ale ta tęsknota nie wystarczy, by naprawić drogę. Teraz muszą zmierzyć się z faktem, że kiedy miały szansę, nie potrafiły docenić, kim byłeś. I to może być dla nich największa lekcja.
Teraz jesteś w znacznie lepszym miejscu, a ludzie, którzy naprawdę cię kochają, są u twojego boku. Otoczyłeś się miłością, szacunkiem i to jest najważniejsze. Osoby, które wcześniej nie potrafiły cię docenić, teraz mogą tylko obserwować z daleka, dostrzegając błąd, który popełniły. Straciły coś wyjątkowego, coś, czego nie będzie łatwo odzyskać, ponieważ ty urosłeś, zmieniłeś się i teraz jesteś w miejscu, w którym mogą być tylko ci, którzy naprawdę na to zasługują. Cóż, przejdźmy dalej, ale wcześniej zauważyłem, że jeszcze nie zostawiłeś swojego łapki w górę, co jest bardzo ważne, aby YouTube nadal promował nasze treści, a my mogliśmy Ci dalej pomagać. Dlatego już teraz zostaw łapki w górę pod tym wideo, bo to nic nie kosztuje. Wiesz, co jest jeszcze bardziej niesamowite w tym wszystkim? Nie musisz czuć się źle ani winny z powodu tego, co się wydarzyło. Często, gdy ktoś nas źle traktuje lub sprawia, że czujemy się gorzej, zaczynamy się zastanawiać, czy problem nie leży w nas samych, ale tak to nie działa. Prawda jest taka, że to, co te osoby zrobiły, ich negatywne postawy, są bezpośrednim odbiciem ich samych, a nie ciebie. Działały w ten sposób, ponieważ borykały się z własnymi problemami, swoimi własnymi niepewnościami i w końcu wyładowały to na tobie. Ale to nie ma nic wspólnego z tym, kim jesteś ani z tym, co naprawdę zasługiwałeś. Co te osoby nie były w stanie dostrzec w tamtym momencie, to ogromna wartość, jaką posiadasz. Były tak skupione na sobie, na własnych uczuciach i trudnościach, że nie dostrzegły specjalnej osoby, którą zawsze byłeś. Najciekawsze jest to, że to nigdy nie dotyczyło ciebie. Zawsze dawałeś z siebie wszystko, zawsze byłeś uprzejmy, zawsze starałeś się być dobrym człowiekiem. Jeśli nie potrafiły tego dostrzec, problem był z nimi, nie z tobą. Nie potrafiły docenić, ale to nie oznacza, że masz mniej wartości. Wręcz przeciwnie. Podczas gdy te osoby były uwięzione w swoich błędach, ty ciężko pracowałeś nad sobą. Leczyłeś się, wzmacniałeś się, zostawiając za sobą to, co cię zraniło. I to jest niesamowite, bo podczas gdy niektórzy pozostawali w martwym punkcie, uwięzieni w swoich bólach i urazach, ty potrafiłeś iść naprzód. Wstałeś, spojrzałeś przed siebie i zdecydowałeś, że nie chcesz już dłużej nosić tego ciężaru. I to był największy prezent, jaki mogłeś sobie dać, szansa na uwolnienie się i rozwój. Leczenie się nie jest łatwym procesem. Wymaga czasu, wysiłku, a często możesz czuć, że jesteś sam w tej podróży. Mimo to kontynuowałeś, krok po kroku, dzień po dniu, aż dotarłeś tam, gdzie jesteś teraz. Za każdym razem, gdy pokonywałeś przeszkodę, za każdym razem, gdy decydowałeś się zostawić ten ból za sobą, stawałeś się trochę silniejszy. A dziś, po wszystkim, co przeszedłeś, możesz spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak bardzo urósł, jak bardzo przekształciłeś się w kogoś pewniejszego siebie, szczęśliwszego i bardziej pewnego siebie.
Teraz jesteś w zupełnie innym miejscu, znacznie lepszym niż to, w którym byłeś wcześniej. Oddaliłeś się od całej tej negatywnej energii, która cię otaczała, a robiąc to, otworzyłeś przestrzeń na dobre rzeczy w swoim życiu. To uczucie ciężaru, ciągłego zmagania się z ludźmi, którzy cię nie szanowali, zostało za tobą. Dziś jesteś otoczony przez ludzi, którzy naprawdę pragną dla ciebie dobrze, którzy dostrzegają twoją wartość i traktują cię z szacunkiem. To jest coś, z czego powinieneś być bardzo dumny, bo nie było łatwo dotrzeć tutaj, ale udało ci się. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że jesteś wolny. Wolny od sytuacji, które cię krzywdziły, wolny od ludzi, którzy cię nie doceniali. Uwolniłeś się od wszystkich rzeczy, które wcześniej cię przytłaczały, i to dało ci poczucie spokoju i lekkości. Dziś możesz budzić się i czuć, że żyjesz spokojniejszym życiem, pełnym miłości i dobrej energii. I to wszystko wydarzyło się, ponieważ podjąłeś decyzję, by oddalić się od wszystkiego, co ci nie służyło. Miałeś odwagę powiedzieć nie temu, co cię raniło, i to pozwoliło ci osiągnąć miejsce, w którym jesteś teraz. Spójrz wokół siebie i zobacz, co zbudowałeś. Zobacz szczere przyjaźnie, które nawiązałeś, dobre rzeczy, które dzieją się w twoim życiu i uświadom sobie, jak to wszystko jest wynikiem twojej siły i determinacji. Za każdym razem, gdy wybierałeś, aby wstać zamiast się poddać, stawiałeś krok w kierunku tego szczęśliwszego i pełniejszego życia, które teraz prowadzisz. I dlatego nie musisz czuć się źle z powodu ludzi, którzy nie potrafili cię docenić. Oni podjęli swoje wybory, a ty podjąłeś swoje. A twoje wybory zaprowadziły cię do miejsca spokoju i szczęścia. Już nie jesteś uwięziony w tym cyklu smutku i bólu. Jesteś w nowym miejscu, pełnym możliwości, i to wszystko stało się możliwe, ponieważ zdecydowałeś się iść naprzód. Negatywne energie, które kiedyś cię otaczały, nie mają już miejsca w twoim życiu. Zostały za tobą, tak jak ludzie, którzy przynosili tę energię. I to jest coś wspaniałego, ponieważ teraz możesz żyć swobodnie, bez tego ciężaru, bez uczucia, że coś cię przytrzymuje. A ta wolność, którą zdobyłeś, jest czymś bardzo cennym. Niewiele osób potrafi uwolnić się od rzeczy, które je ranią, ale ty to zrobiłeś. Pokazałeś, że jesteś silny, że jesteś odporny i że zasługujesz na to, by być otoczonym dobrymi rzeczami. Więc jeśli kiedykolwiek poczujesz, że było trudno, pamiętaj o całej drodze, którą przeszedłeś. Pamiętaj, jak się uzdrowiłeś, jak zostawiłeś za sobą bóle przeszłości i jak dzisiaj żyjesz życiem pełnym światła, miłości i dobrej energii. Teraz jesteś wolny i to jest coś, z czego powinieneś być bardzo dumny. Dlatego zawsze idź naprzód. Pamiętaj, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, co życie ma do zaoferowania. Życie jest jak pudełko pełne niespodzianek i możliwości, a ty jesteś więcej niż gotowy, aby skorzystać z każdej z nich. Jeśli ci ludzie z przeszłości spróbują wrócić, nie martw się. Najważniejsze jest to, że teraz wiesz, ile wartości masz i że jesteś otoczony przez ludzi, którzy sprawiają, że czujesz się szczęśliwy i kochany.
Kontynuuj świecenie i żyj tym pięknym życiem, które Bóg przygotował dla ciebie. Jesteś niesamowitą osobą i zasługujesz na otoczenie radością, miłością i szacunkiem. Nigdy o tym nie zapominaj, dobrze. Każdy dzień to nowa szansa na bycie szczęśliwym i robienie wspaniałych rzeczy. Dlatego uśmiechnij się i idź naprzód, bo wielkie przygody czekają na ciebie. Nie zapomnij zostawić swojego lajka, zasubskrybować kanał i podzielić się tym wideo ze swoimi przyjaciółmi. Sprawdź także nasze poprzednie wideo i odkryj naszą playlistę, aby jeszcze bardziej połączyć się ze swoją duchowością. Do zobaczenia następnym razem, a ty trzymaj się mocno na swojej drodze.